Proszę Państwa, zapraszam pierwszego z zawodników do walki wieczoru. Przed nami zawodnik RKT Radom, dwukrotny mistrz amatorskiej ligi MMA. Panie i panowie, do narożnika niebieskiego Patryk Kaczmarczyk!
Goryl we mgle, goryl we mgle, goryl we mnie mówi mi, a goryl we mnie mówi mi, a goryl we mnie mówi mi, a goryl we mnie mówi, goryl we mgle, to jest goryl we mgle, ej, ten goryl we mnie mówi mi, a goryl we mnie mówi mi, a goryl we mnie, a goryl we mnie mówi mi, a goryl we mnie mówi mi, a goryl we mnie mówi mi, ten goryl we mnie mówi mi, ten goryl we mnie mówi mi, ten goryl, który mówi mi, ej, ej. Goryl we mnie mówi, patrz, mówi, walcz, goryl we mnie mówi, nie daj się ogłupić. Ten goryl we mnie mówi, wstań, mówi, idź, goryl we mnie mówi, nie daj się przekupić. Skurwysynu, goryl we mnie mówi mi, nie wierz im, nie wierz nic. Na końcu dnia przecież nie wiesz nic, stój na straży, gdy szala się przeważy, nie wiesz kiedy, zastępy bladych twarzy, plony biedy. To jest goryl we mgle, gdzie zielony w tle kolory drzew odgania zmory złe, prawdy meteory mgnie, na bok wzory złe, Sodomy i Gomory chleb. Dziś słucham tylko goryla we mgle, we mnie, a goryl we mnie mówi mi, mówi mi, mówi mi, a goryl we mnie mówi mi, on mówi mi, ten goryl we mnie mówi mi, a goryl, a goryl mówi mi.
Ten goryl we mnie mówi pójdź, mówi znajdź, goryl we mnie mówi rób i nie żałuj. Ej, goryl we mnie mówi mów, mówi znów, rapuj wczoraj, dziś, rapuj na zajutrz.
Zapraszam drugiego z zawodników w czerwonym narożniku. Zawodnik Matador z Katowice i Bastion Tychy, a także, przypominam, ratownik górniczy. Panie i panowie, Adrian Kępa!
Dobrze pamiętam, to nie było dawno temu. Widok z wysokiego piętra na życie pełne problemów. Smak masła, niczemu brak mi tlenu, by żyć jak ten trak dżemu w głowie, który chce śnić. Miałem sen, piękny sen, przyszedł dzień, gdy się ziścił. Widziałem sen, krąży wyliniało nienawiści. Nie dla korzyści nocą kradnę słowa wiekopomne. Wiem dla kogo i po co, nigdy nie zapomnę.
Chwilę temu nie dawałeś za mnie grosza, dziś nazywasz mnie mistrzem, platonicznie kochasz. Życie jest przewrotne, pierdolony roller coaster. Nigdy nie zapomnę, kto mi brat, a kto pozer proste. Nie zmienią mnie pieniądze, wiem skąd przyszedłem. Wiozę się w grubej toczce, ale znam chudą biedę. Bo gdy mi zgasło słońce, zamarzyłem za niebem. I tak lecę niczym Ikar, nawet jeśli jebnę glebę, to pamiętam, jak się podnieść. Nie pierwszy raz, ten smak piachu w ustach czy langusta. Pokażę czas, dziś daję blask, wyraz czystego sumienia. Świetlaną widzę przyszłość, a nie mrok celi więzienia. Choćby skamieniał i zamilknął na wieki, to nigdy nie zapomnę, co ujrzałem spod powieki. To ty jesteś wielki, bo mi dajesz drugą szansę. Nigdy nie zapomnę, słuchaczu, siostro, bracie. Nigdy nie zapomnę, nie zapomnę tych chwil, nigdy nie porwie wiatr. Dobrze znam ten goryczy smak i doli trans. Nie zapomnę tego potu, tych łez, tej krwi przelanej, tych ludzi, tych miejsc, radością i żalem. Ja nigdy nie zapomnę, nie zapomnę. Czasem mam ochotę jak najdalej uciec stąd, bo przerasta mnie to wszystko, wielu czeka na mój błąd, a kto sieje trąd. Nie zna mnie ani narracji, znajdę wyjście z każdej sytuacji stylowo jak James Bond. Poznaj moją historię, nim znieważysz moją ksywę, bo ci tego nie zapomnę, zemsta ma grubą kursywę. Do przodu idę, nie zerkam za plecy, tak po latach zrozumiałem znaczenie słowa koledzy. Na śląskiej miedzy odnalazłem wreszcie sens, kolumbijski nos, a nie że ciężki kac, to już...
Proszę Państwa, mierzy 173 cm wzrostu. Wczoraj na ceremonii ważenia ważył 65 kg 800 gramów. Do tej pory stoczył 4 walki w mieszanych sztukach i wszystkie te 4 pojedynki wygrał. Przed Państwem Patryk Kaczmarczyk!
Proszę Państwa, w czerwonym narożniku mierzący 170 cm wzrostu, ważący 65,8 kg, 11 stoczonych walk, z czego 7 zakończonych zwycięsko. Proszę Państwa, Adrian Kępa!
A teraz prosimy serdecznie Państwa o powstanie. Odegrany zostanie hymn państwowy Mazurek Dąbrowskiego.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy gościom honorowym, w tym oczywiście szefowi organizacji Filipowi Batkowskiemu, który także pojawił się w oktagonie. Panu generałowi zapraszamy oczywiście po zakończeniu walki na tę celebrę uhonorowania triumfatora, a ja przypominam Państwu, że ten pojedynek toczy się o szablę mistrzowską organizacji Armia Fight Night w kategorii 66 kg i walka, jeśli potrwa na pełnym dystansie, trwać będzie 3 rundy po 5 minut.
Sędzią tego pojedynku jest Piotr Jarosz.
Dwa pokolenia sportowców, dwie różne historie, no i jedna walka, która bardzo nas ciekawi, a więc starcie 21-letniego Patryka Kaczmarczyka, który jest niepokonany w czterech walkach, który mówi o sobie śladem Conora McGregora: jestem przyszłością i będę przyszłością polskiego MMA, a sprawdzi go dzisiaj no zaprawiony naprawdę w twardych bojach Adrian Kępa, który legitymuje się bilansem 7 zwycięstw i 4 porażek. Adrian Kępa, który po pierwsze bazuje na sile fizycznej, jest górnikiem z kopalni Murcki-Staszic i ma tutaj naprawdę głośne wsparcie w gliwickiej arenie. I zaczynamy walkę o mistrzowską szablę w kategorii wagowej do 66 kg. Narożnik czerwony Adrian Kępa, narożnik niebieski Patryk Kaczmarczyk.
Patryk Kaczmarczyk zawodowo dopiero od czerwca 2019 roku. 4 zawodowe pojedynki, wszystkie walki wygrane, natomiast nie możemy zapominać o tym zapleczu amatorskim. To jest zawodnik, który naprawdę tam spisywał się wyśmienicie. Przeszedł na zawodowstwo, ponieważ w walkach amatorskich już nikt w jego kategorii nie chciał się z nim mierzyć. Zwraca teraz uwagę Kaczmarczyk na zbyt niskie kopnięcie w okolice krocza suspensorium. Ma teraz czas dla siebie, aby odzyskać w pełni zdrowie.
Odesłany do neutralnego narożnika Adrian Kępa. Kępa, który też zaczął bardzo aktywnie, dużo pracy nóg, była już zmiana pozycji z normalnej na mańkuta. Myślę, że będziemy to obserwować w tym pojedynku, a to jest ta nieprzyjemna sytuacja, która spotkała Patryka Kaczmarczyka. No ale wznawiamy tę walkę, no i zobaczymy, kiedy dojdzie do pierwszego bezpośredniego starcia, bo na razie są w bezpiecznym dystansie. Szuka tutaj wysokich kopnięć Patryk Kaczmarczyk, ale jest czujny Adrian Kępa. Jest to switch position, zmiana pozycji nieustannie niemalże po stronie tego górnika Który dzisiaj ma sprawić sobie wspaniały prezent i pokonać wcześniej niepokonanego Patryka Kaczmarczyka.
Radomski klub Taekwondo i to taekwondo kopnięcia właśnie z tej dyscypliny sportu widzimy w wykonaniu Patryka Kaczmarczyka. Stara się spokojnie prowadzić ten pojedynek z dystansu Patryk Kaczmarczyk, natomiast agresywnie szuka skrócenia dystansu Adrian Kępa. Zawodnik, który już sprawdzał wielokrotnie młodych zawodników debiutujących w zawodowym MMA, czy też zaczynających karierę. W Armii Fight Night dla przykładu w ostatnim pojedynku zmierzył się z Georgim Esjawą, który właśnie taką wielką nadzieją z jedną z zawodową wygraną był, natomiast zatrzymał się na Adrianie Kępie.
No popatrzmy, poszukał Kaczmarczyk najpierw kolana, przechwycił jednak to kolano Adrian Kępa i spróbuje teraz sprowadzić tego młokosa do parteru i tam pokazać to, o czym mówiłem, a więc tę przewagę fizyczności, jaka jest po jego stronie.
Fantastyczna posadzka w wykonaniu Kępy, natomiast odrzucił dobrze biodra, wraca do pozycji pod siatką stójkowej. Patryk Kaczmarczyk będzie szukał zerwania tego uchwytu, nie będzie chciał pozwolić po raz kolejny na skuteczną akcję Adrianowi Kępie i robi to dobrze. Odrzucenie bioder w wykonaniu 21-latka.
No właśnie, taka rutyna i tak młody wiek, teoretycznie nie idzie to ze sobą w parze, ale Kaczmarczyk pokazuje, że jest absolutnie no taką nadzieją polskiego MMA i dzisiaj ta nadzieja będzie naprawdę poważnie przetestowana. Już potwierdza nam to przebieg tej pierwszej rundy. Lewy high kick, ale wyłapał to na rękawicę, na blok Adrian Kępa.
Miał być eksplozywny początek i taki jest. To jest szansa dla dwóch zawodników.
A i teraz było kolano, ale przestrzelił nieznacznie Patryk Kaczmarczyk, aczkolwiek próba była naprawdę zuchwała.
Przechwycił nogę Patryka Kaczmarczyka Adrian Kępa, natomiast teraz inkasuje kilka mocnych uderzeń, walczy nad zerwaniem z uchwytu tej nogi Patryk Kaczmarczyk.
No, trzeci raz.
Jest kolejny mocny cios w wykonaniu Patryka Kaczmarczyka, a noga została wyrwana. Teraz w doskonałej sytuacji Patryk Kaczmarczyk będzie pracował nad pięciem się za plecy, chociaż błyskawicznie pod siatkę ucieka Adrian Kępa.
No nic nie zyskał w tej akcji Adrian Kępa, zainkasował kilka no takich niewygodnych, nieprzyjemnych uderzeń gdzieś w okolice skroni. To zawsze potrafi się odłożyć później na zdrowiu zawodnika w tym pojedynku, no ale próbuje teraz Kaczmarczyk pokazać, że wcale nie jest słabszy fizycznie od tego dużo starszego Adriana Kępy.
Przechwycona lewa noga przez Patryka Kaczmarczyka ułatwia mu wyprowadzanie kolejnych uderzeń. Po raz kolejny natomiast nieprzepisowo chwytał się siatki Adrian Kępa. Dostał już ostrzeżenie po raz drugi od sędziego Piotra Jarosza. Jeszcze bez przerwania, natomiast następna taka akcja na pewno zostanie ukarana odjętym punktem.
Spojrzał Adrian Kępa w kierunku swojego narożnika, posłuchał dwie krótkie porady, no i teoretycznie wie, co ma robić w tym położeniu.
Stara się sklejać plecami do siatki Adrian Kępa. Chwycił po raz kolejny nieprzepisowo, natomiast udało się skutecznie sprowadzić walkę do parteru Patrykowi Kaczmarczykowi. To on jest zawodnikiem, który w tym momencie, w tym fragmencie walki rozdaje karty w klatce.
Zobaczmy, będzie chciał wstać oczywiście Adrian Kępa, który miał 13 marca w Mysłowicach walczyć z Sebastianem Rajewskim. No ale przyszła pandemia, plany wzięły w łeb, a pamiętamy później drogę Rajewskiego do KSW. Teraz pracuje łokciami Kępa, zerwał się w końcu Adrian Kępa, postraszył ciosami sierpowymi, ale uniknął ich Kaczmarczyk, który znowu daje znać o sobie wysokim lewym kopnięciem.
Straszy wysokimi kopnięciami Patryk Kaczmarczyk, przede wszystkim z prawej nogi. Teraz próba middle kicka pod prawy łokieć po przekroku. Dobrze teraz to kolano wylądowało w okolicach głowy. Rozpuszcza ręce Adrian Kępa, ale wydłużył dystans bardzo sprytnie Patryk Kaczmarczyk.
Ale ten lewy sierpowy Górnika był naprawdę niebezpieczny. Teraz wytrącił z równowagi Kaczmarczyk Kępę, poszukał prawego sierpowego. Jeszcze jest jedno kolano. To są naprawdę dewastujące próby ataku Kaczmarczyka i mamy koniec pierwszej rundy, która no miała emocje, miała swoją dramaturgię i myślę, że kapitalnie wprowadziła nas w klimat walki wieczoru gali Armia Fight Night 8.
Oj, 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 na miękkich nogach do narożnika wracał Adrian Kępa i niech się cieszy, że usłyszał gong kończący tę pierwszą odsłonę walki, bo mając pod siatką tak zmęczonego rywala Patryk Kaczmarczyk mógłby nie wypuścić tej szansy z rąk. Mówiliśmy o starciu i konfrontacji dwóch zawodników, dwóch pokoleń, natomiast teraz dochodzi do konfrontacji dwóch narożników. Tomasz Jeruszka, Marcin Held w narożniku, oczywiście Adriana Kępy w drugim narożniku, natomiast Albert Odzimkowski oraz Gierman Anfinogenow. Dwóch doskonałych szkoleniowców, ale także doskonali zawodnicy w narożnikach u obu bohaterów walki wieczoru.
No tak, Marcin Held, jedna z ikon polskiego MMA, były zawodnik Bellatora, UFC, czy też ACA, więc ta jego droga zawodowa naprawdę bardzo, bardzo bogata. No i zobaczymy, jak wpłyną te uwagi na Adriana Kępę i jaka będzie też reakcja Patryka Kaczmarczyka. No jest ta walka ciekawa, bo są te momenty spięcia, jest ta eksplozywność po stronie młodszego Kaczmarczyka, ale te odpowiedzi Adriana Kępy też są naprawdę bardzo niebezpieczne, więc trzeba zachować tutaj czujność i zobaczyć, co przyniesie nam druga runda tego pojedynku o mistrzowską szablę w kategorii wagowej do 66 kg.
Podniosła się temperatura w hali w Gliwicach. Jaki plan na tę rundę i na tę dalszą część tego pojedynku będzie miał Adrian Kępa? Czy będzie szukał obniżenia pozycji, skrócenia dystansu, przeniesienia walki do parteru? Tak jest, robi to teraz Adrian Kępa. Natomiast dobrze odrzuca biodra. Stracił teraz równowagę Patryk Kaczmarczyk, ale uspokoił teraz sytuację 22-latek z Radomia.
Ależ wściekły jest Adrian Kępa, kiedy już wchodzi do tego półdystansu, kiedy szuka ciosów sierpowych. No i te odchylenia, ta reakcja defensywna Kaczmarczyka na razie niezawodna.
Spokojnie, czeka na akcję swojego przeciwnika. Jak naprawdę doświadczony zawodnik Patryk Kaczmarczyk. Teraz fantastycznie niskim kopnięciem po raz kolejny w okolice stawu kolanowego. Patryk Kaczmarczyk naprawdę skutecznie w tych akcjach.
No na razie jest jak snajper, jeżeli chodzi o te kopnięcia. Zagapił się na moment Adrian Kępa i znowu przyjmuje tym razem prawe kolano ze strony Kaczmarczyka, który no jeżeli chodzi o te kopnięcia właśnie jest naprawdę dzisiaj skuteczny. Jest też cały czas niebezpieczny z tymi kolanami właśnie. Zdołał tego uniknąć Adrian Kępa.
To jest ta akcja zdecydowanie przygotowana na ten pojedynek, a więc kolana przy próbie skrócenia dystansu przez Adriana Kępę. Widzimy, jak szuka nawet krótkiego przekroku, aby wprowadzić mocniejszą akcję tym kolanem. Widzimy, jak doskonale, jak swobodnie czuje się w klatce Patryk Kaczmarczyk, ale cały czas musi pozostawać skupiony ten zawodnik. Adrian Kępa, dopóki jest w grze, jest zawodnikiem niebezpiecznym.
No to są ciosy, które Kępa wyprowadza, które potencjalnie mogą być oczywiście uderzeniami nokautującymi, bo pełen impet w prawy sierpowy wkłada Adrian Kępa, zgubił ochraniacz na zęby, ale wracamy natychmiast do kontynuacji tego pojedynku, ależ teraz akcja. Najpierw było kolano, potem była odpowiedź ciosem sierpowym Adriana Kępy.
Mówił Adrian Kępa w licznych wywiadach przed tym pojedynkiem, że jest przygotowany na tę akcję kolanami Patryka Kaczmarczyka. No tych kolan zainkasował już naprawdę sporo w tym pojedynku. Odporność na tę akcję jest, ale jak jeszcze dużo tej odporności pozostało?
Nie może takich błędów w defensywie podejmować Kaczmarczyk, bo przecież trzeba mieć respekt do siły dużo starszego Adriana Kępy.
Była sprowadzenia walki do parteru, była próba posadzki, natomiast dobrze odrzucił biodra. Teraz już przechwycona lewa noga przez Patryka Kaczmarczyka ułatwi mu przejście ewentualne pozycji i wyrwanie tej nogi z uchwytu Adriana Kępy.
Mówiłem o tym sloganie Kępy, który powtarza za Conorem McGregorem, że jest przyszłością. No to nie można sobie wyobrazić lepszego sprawdzianu w tak młodym wieku jak Adrian Kępa. Marzy mi się.
Jest próba wejścia za plecy. Zerknął w naszym kierunku jeszcze Patryk Kaczmarczyk, ale my podpowiedzi udzielać nie będziemy. Dociska do siatki Patryka Kaczmarczyka Adrian Kępa. Nie ma dobrego uchwytu do sprowadzenia walki do parteru. Na razie próba odebrania nieco sił i pewnie zyskania samemu sił przez Adriana Kępę. Praca nad zyskaniem podchwytów w wykonaniu Patryka Kaczmarczyka. Krótkie ciosy utrudniają nieco pracę Adrianowi Kępie w ofensywie pod siatką. Dobre kolana w wykonaniu Kępy na uda Patryka Kaczmarczyka.
Rewanżuje się troszeczkę Kaczmarczykowi za te kolana, które on serwował z kolei w kierunku jego szczęki, a więc dużo bardziej niebezpieczne były te próby, ale osłabienie nóg Kaczmarczyka też może mieć swoje znaczenie, zwłaszcza w kontekście takiej płynności, mobilności w klatce Patryka Kaczmarczyka.
No bardzo skrupulatnie teraz trzyma pozycję pod siatką Patryk Kaczmarczyk. Dobrze teraz odwrócił się plecami do siatki, aby ułatwić akcje defensywne. Teraz świetny odrzut bioder i to on jest zawodnikiem, który przejmuje inicjatywę w walce parterowej.
Ależ jest śliski Kaczmarczyk, błyskawicznie wyszedł z tej opresji, no i znalazł się w naprawdę dobrym położeniu. To była kapitalna reakcja defensywna Kaczmarczyka.
Teraz nie próbuje wpinać się drugą nogą za plecy Patryk Kaczmarczyk. Jest pozycja półgardy. Teraz trzeba odwrócić Adriana Kępę na plecy i skontrolować pozycję w parterze. Natomiast kontrującą akcją popisuje się Adrian Kępa, który teraz wyprowadza kilka mocnych uderzeń.
No właśnie. To nie jest takie proste, żeby przestawiać Adriana Kępę w klatce i przekonał się o tym doskonale Kaczmarczyk. Teraz Kępa postraszył go krótkim lewym sierpowym.
Jest półgarda w wykonaniu Adriana Kępy. Skręca biodra Patryk Kaczmarczyk. Nie ma wielu akcji ofensywnych ze strony Adriana Kępy. Teraz szuka głowy, szuka uchwytu. Zawodnik z Mysłowic, zerwanie klinczu i jeszcze cios.
Ależ wyszedł z lewym sierpowym błyskawicznie Adrian Kępa z tego klinczu. Jeszcze jest próba kopnięcia, a w odpowiedzi cios sierpowy Kaczmarczyka. Zaczyna nam się rozdział wojny, którą toczą w samej końcówce drugiego starcia Kaczmarczyk z Kępą i znajduje się teraz w parterze Adrian Kępa.
Ależ pojedynek nam w Gliwicach zgotowali panowie podczas gali Armia Fight Night 8. Miało być starcie wieczoru o szablę mistrzowską i to jest mistrzowski poziom. Dwie rundy już za nami.
No absolutnie, myślę, że nikt nie może być rozczarowany tym, co oglądamy w klatce organizacji Armia Fight Night, bo jest to wspaniały na razie pojedynek. Adrian Kępa przygodę ze sportami walki zaczynał w wieku 15 lat. Zaczynał od zapasów w stylu wolnym, no i też widać po tej jego fizyczności, że to jest facet, który z zapasami miał coś wspólnego i wie, jak z tych zapasów korzystać.
Podziwiam realizatora, który wybierał najlepsze akcje tego pojedynku, bo ja bym w skrócie dał całe 5 minut drugiej rundy. Naprawdę fantastyczna odsłona ze zwrotami akcji, zarówno jeden, jak i drugi z góry. Efektowne wymiany stójkowe.
Myślę, że inspirująca jest w ogóle historia Patryka Kaczmarczyka, bo on jeszcze w 2019 roku pracował w Szkocji na zmywaku. Tam dorabiał po to, żeby zgromadzić pieniądze, by móc potem przygotowywać się do zawodowych pojedynków. A ta jego kariera jest błyskawiczna, jest takim elementem zaskoczenia, powiedziałbym, bo w rok w zasadzie zbudował sobie bilans 4 zwycięstw. Były triumfy na galach Babilon MMA, a dzisiaj przed nim najtrudniejsza walka w karierze. No i zobaczymy, jak zda ten egzamin w trzeciej rundzie, bo jesteśmy już po 10 minutach naprawdę tytanicznej roboty, jaką wykonuje Adrian Kępa i Patryk Kaczmarczyk.
No i ten zmywak, o którym wspomniałeś w Szkocji, to jest kolejna analogia przecież do Conora McGregora, który kilka miesięcy przed podpisaniem kontraktu z organizacją UFC sam pobierał zasiłek dla bezrobotnych, a dorabiał sobie jako hydraulik. Zobaczymy, jak spisze się w tej trzeciej odsłonie mniej doświadczony w zawodowych występach Patryk Kaczmarczyk. Spodenki żółte, spodenki zielone, Adrian Kępa.
Były ciosy i od razu próba skrócenia dystansu wykonania Adriana Kępy. Na razie pracuje nad uchwytem i odciągnięciem nogi, zakręceniem rywala, zyskaniem posadzki, sprowadzeniem walki do parteru Adrian Kępa, ale już jest przygotowany na tę akcję Patryk Kaczmarczyk. Błyskawicznie podąża za ruchem swojego przeciwnika i zdecydowanie szybciej niż w poprzednich odsłonach. Wydaje się, że skontrolował pozycję zagrożoną.
Ale jest płynny w tych ruchach Patryk Kaczmarczyk, co stanowi oczywiście problem dla Adriana Kępy. No widzimy, jak się kręcą wokół własnej osi Kaczmarczyk z Kępą. Próba kolana jedno, drugie kolano ze strony Adriana Kępy na korpus Kaczmarczyka. Pamiętamy po walce Krakowiaka, jak destrukcyjne potrafią być kolana, no ale oczywiście tam był inny przykład, był inny impet tego ataku.
Ale zobaczmy, ma dobrze chwycony podchwyt lewą ręką Patryk Kaczmarczyk. Łatwiej skontrolować pozycję pod siatką, dlatego w drugą stronę teraz ucieka właśnie Adrian Kępa. Kreował sobie przestrzeń przed ramieniem Patryk Kaczmarczyk. Teraz ma do tego szansę Adrian Kępa, chociaż przechwycony nadgarstek w wykonaniu Patryka Kaczmarczyka utrudnia pracę kolanami na udar rywala. Jest po raz kolejny próba zejścia do dwóch nóg, zyskania uchwytu, który pozwoli przenieść walkę do parteru. Szeroko pod siatką na nogach, natomiast Patryk Kaczmarczyk nie chce oddawać pleców, nie chce pozwolić rywalowi na zyskanie skutecznego uchwytu.
No nie ma tutaj wielkiego pola do manewru. Próbował jeszcze kolana gdzieś w udo Adrian Kępa i ponawia właśnie tę próbę. Jeszcze jedna próba, tym razem wycinki Patryka Kaczmarczyka, ale trzyma się Radomianin twardo na nogach.
I to wycinki bardzo niebezpiecznej, bo w okolice ścięgna Achillesa taką akcję zaserwował swojemu rywalowi Adrian Kępa. Rzadko spotykana akcja, natomiast niezwykle bolesna i skuteczna, jeśli to ścięgno jest napięte. Teraz przechwytuje nadgarstek swojego rywala a Patryk Kaczmarczyk oczywiście szukając ewentualnie kontry dźwignią na staw łokciowy, ale dobrze teraz odwraca pozycję w parterze Patryk Kaczmarczyk. Będzie próba wpięcia prawej nogi za plecy rywala. Na razie tylko udaje się wpiąć dolną lewą kończynę Patrykowi Kaczmarczykowi.
Spogląda w kierunku, w zasadzie nie wiem czyim Patryk Kaczmarczyk, czy w naszym, czy w kierunku swojego narożnika.
Mam wrażenie, że Patryk Kaczmarczyk ma tak podzielną uwagę, że słyszy, co my mówimy i reaguje na nasze słowa.
Jest wpięcie za plecy, jest zapięte duszenie, bardzo blisko zakończenia tego pojedynku. Przedramię pod brodą na szyi Adriana Kępy, jest koniec!
Patrzymy, jest koniec! Udusił Adriana Kępę Patryk Kaczmarczyk w spektakularnym stylu.
Koniec!
No a duże problemy teraz przeżywa Adrian Kępa, bo to był mocarny uchwyt ze strony niepokonanego już w 5 walkach Patryka Kaczmarczyka, ależ finisz kapitalny!
Trzy walki przez decyzję, czwarta przez TKO, piąta przez poddanie, ale to poddanie jakże efektowne po zyskaniu pozycji dominującej w parterze, błyskawicznie wpiął się za plecy i duszeniem za pleców popularnym Mataleo, poskromieniem lwa poddaje bardziej doświadczonego Adriana Kępę, ależ to się oglądało!
Ależ twardy był też Adrian Kępa, nie przeszło mu przez myśl, żeby odklepać, aż w końcu zabrakło mu tlenu, no i po prostu stracił kontakt na moment z rzeczywistością, zareagował na to sędzia, bo widział, że coś się dzieje z Adrianem Kępą, a tak jak mówię, to jest wielki wojownik i nie myślał nawet przez ułamek sekundy, by po prostu poddać się w tej walce, a 9 na 10 zawodników no po prostu odklepałoby w tej chwili.
Etos wojownika mu na to nie pozwolił, natomiast przegrywa ten pojedynek ostatecznie, a Patryk Kaczmarczyk no pokazuje po raz kolejny, że te słowa, które wykrzykiwał po swoich pojedynkach, jestem przyszłością, nie są przypadkowe, bo naprawdę w efektowny sposób, ze zdecydowanie bardziej doświadczonym rywalem pokazał się w każdej płaszczyźnie.
No to było naprawdę coś wspaniałego, co nam zaprezentował Patryk Kaczmarczyk. No uciekły już gdzieś oczy, zaczął się robić senny, krótko mówiąc, Adrian Kępa i natychmiast zareagował sędzia. Wielkie gratulacje dla Patryka Kaczmarczyka i wielkie brawa dla Adriana Kępy. Panowie, no mieliście stworzyć nam widowisko na miarę wieczoru i stworzyliście kapitalną walkę, którą mogliśmy oglądać przy okazji pierwszej gali Armia Fight Night na antenie TVP Sport. No i nasze apetyty są pobudzone po tym, co dzisiaj obejrzeliśmy w Gliwicach, a zobaczymy, jak będzie wyglądała kariera Patryka Kaczmarczyka, którego marzeniem jest organizacja UFC. Mówi o tym, że wszystko wie o UFC, ale zdaje sobie sprawę z tego, że jest młody, że potrzebuje czasu, potrzebuje edukacji, a dzisiaj pobrał, myślę, wspaniałą w perspektywie rozwoju kariery lekcję walki z Adrianem Kępą.
Zdecydowanie najbardziej doświadczony przeciwnik.